Żądamy godnego uczczenia byłego miesiąca. Tylko czy w sumie coś działo się w zeszłym miesiącu takiego ciekawego? Hmm. Aj działo! Cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale. Czy działo się coś ciekawego oprócz tego, że się ogoliłem i że żądaliście pewnych rzeczy? Aj zdecydowanie, moi drodzy. Zeszły miesiąc, czyli miesiąc maj, a widzimy się w podsumowaniu maja, w takich ulubieńcach maja, w tym, co według mnie działo się najciekawszego i takiego, co mi się najbardziej podobało w tym miesiącu. Dziś spotykam się tu po raz kolejny i pamiętajcie, jeżeli chcecie się ze mną spotykać jeszcze w późniejszych podsumowaniach miesiąców lub innych filmikach, koniecznie kliknijcie subskrypcję wraz z dzwonem, by tych filmów nie przegapić, moi drodzy. Cały czas jesteśmy coraz bliżej tych dziesięciu tysięcy, już nawet na horyzoncie prawie widać, ale dziś, moi drodzy, nie o tym, cóż się działo w tym miesiącu maju. No automatycznie nasuwa nam się jedna piękna rzecz, która tu się przetoczyła przez nasz LegoTube. I nie tylko LegoTube. I czy piękna, to też inna para kaloszy, ale moi drodzy, Hot sixteen Challenge. W zeszłych podsumowaniu, w zeszłych ulubieńcach mówiłem, że pewnie lada chwila to się pojawi, pamiętacie? No i jak widzicie, wykrakałem trochę, chociaż to była oczywista oczywistość, że to się tutaj pojawi, że kiedyś do nas zawitam, <laughs> skoro, skoro nawet prezydent i cała świta w ogóle i nie świta.
Się o imię, walcząc z ostrym cieniem mgły.
sześćdziesiąt, no to moi drodzy, było pewne, że zajdzie to i tutaj. I fajnie, że to się tutaj pojawiło i było, ale może przystopujmy już z takimi challenge'ami, moim prywatnym zdaniem. Moi drodzy, e, również co się działo ciekawego, to mam nadzieję, że y, no, bacznie oglądaliście mój kanał i że widzicie już pierwsze dobre jakby e, tutaj rzeczy, które się na nim dzieją. Mianowicie po tym, jak wrzuciłem kanał gamingowy, za którym coraz bardziej jednak tęsknię i coraz bardziej chciałbym chyba do niego wrócić, no to zauważyliście pewnie, że jakość oraz częstotliwość na tym kanale chyba jednak wzrosła, tak? E, no, po, po pierwsze, od dłuższego czasu mamy prawie codziennie film. E, po drugie, nie wiem, czy mm, oglądaliście takie filmy, bo pierwsza połowa miesiąca w ogóle upłynęła mi pod kątem właściwie minifigurek, tak? Pojawiła się dziewiętnasta seria minifigurek, a zaraz po niej takie filmy jak em, historia minifigurek w dwóch częściach, czyli cała historia minifigurek wszystkich dwudziestu serii. Moi drodzy, pojawił się również filmik, na który was serdecznie zapraszam, czyli jak dwudziesta seria powinna wyglądać. I to stąd była ta kartka godnego uczczenia. Mam nadzieję, że ten film też oglądaliście. Jeżeli nie, odsyłam was teraz do narożnika. Jednocześnie film Żądamy godnego uczczenia, czyli jak powinna wyglądać dwudziesta seria minifigurek, był filmem moim absolutnie, który zajął mi najwięcej czasu, w sensie takim zwykłym, bo nie mówimy tu o filmach czy serialach, ponieważ, moi drodzy, jego sam montaż zajął mi prawie trzy godziny. Tam wiecie, wycinanie tych figurek roboty ponad trzy godziny samego montażu. I tu właściwie nawet bez tych chyba grafik, więc łącznie około pięciu godzin. I mówię, jeżeli nie liczyć produkcji filmowych, to mój najdłuższy montaż w historii, na który absolutnie nie mógłbym sobie pozwolić, gdyby, no właśnie, miał kanał gamingowy. Nie miałbym po prostu na to czasu, więc myślę, że tu macie pierwsze Pierwsze pozytywne jakby aspekty tego rzuciłem kanał gamingowy. A jeżeli jesteśmy już przy produkcjach filmowych, bo i napomknęliśmy, tak jest, no chlebo nam się cały czas opóźnia. On już miał się wydarzyć kilka tygodni temu. Ale jak wiecie lub nie wiecie, no właśnie z mojego kanału gamingowego i to jest antyulubieniec miesiąca, rozwaliłem swoją poprzednią kamerę. Kręcę teraz na przemian w sumie trzema, albo moją komórką, albo komórką mojej dziewczyny, albo GoPro. Nie, przy czym każda z nich ma jakieś wady. Wadą y, aparatu mojej komórki mojej dziewczyny jest to, że jak moja dziewczyna jest w pracy, nie mogę kręcić filmów. Wadą mojej jest, że faluje ekran. Nie wiem, czy to teraz widać, bo on ma tutaj problem z falowaniem na białym ekranie. Jeżeli ktoś wie, jak to pokonać, to niech mi powie. W ogóle na moim Facebooku toczy się ten serial, już trzeci odcinek czeka na wyemitowanie moich przygód z kamerami. E, więc to też jest fajne, że na Facebooku w miarę raz w tygodniu zaczęły się pokazywać te specjale, czyli jeden specjalny filmik, którego nie ujrzycie tutaj, a jest tylko dla wybrańców na Facebooku. No i trzecią opcją jest GoPro, które jest fajne, czasem faluje, ale minimalnie, ale ma jedną główną wadę, że nie przybliżę za bardzo tych klocków, w związku z tym muszę kręcić z tej odległości. Jest jeszcze lustrzanka, ale ona ma w sumie tak samo działa jak GoPro, czyli mogę kręcić z daleka, jest fajnie, ale no cóż, rozwaliłem kamerę, moi drodzy, cały czas mm, czekam, czy mi naprawią tą starą, czy jednak kupić nową, skomplikowana sprawa. Jednak chlebo się niestety opóźnia, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Od pewnego czasu bombarduję wręcz was, no myślę, że można powiedzieć, że bombarduję, bo e, dwa mocki w tygodniu albo jeden, jak na mój kanał to jest często. Tymczasem ukażą się cztery mocki aż z planety Acog, już trzy pokazałem. E, Akok, bo ostatnio się czepialiście, a w ogóle to jest zabawna sytuacja e, z tym Akok i Acog. I ja się też trochę mylę, wiecie dlaczego? Bo w ogóle sama nazwa Akok jest pomylona. Początkowo planeta miała się nazywać... E, e, a... E, czekajcie, jak ona się miała nazywać? Acog. Początkowo miała się nazywać Acog. I autentycznie miała się nazywać A C O G. I tak się powinno czytać. Acog. Tymczasem ja zrobiłem przejęzyczenie i powiedziałem Akog, a nie D. Nazwa Acody miała być trochę automatycznie przekręceniem słowa acid z angielskiego, czyli acidy, czyli kwas miałoby po prostu i zamieniłem na o, takie wiecie, skomplikowane. <laughs> I po prostu miało być to acod. Natomiast zmieniłem to na akok, w ogóle przejęzyczenie i dlatego ostatnio się też pomyliłem. Natomiast jeszcze jeden mocek największy przed nami, później będzie makieta ze wszystkich złączonych plus kilka dodatków. Później wchodzimy jeszcze na drugą planetę, która również będzie miała kilka mocków, cztery co najmniej, i później będzie makieta. Także takiego mocowego bombardowania, sami przyznacie, jeszcze ode mnie nigdy nie było chyba. Więc to kolejna również bardzo fajna rzecz, która tutaj się na tym kanale pojawiła i też to jest pozytywny aspekt jednak tego, że zburzyłem miasto, nie? Za którym też mocno tęsknię i też mi łezki lecą czasem, jak myślę, co ja narobiłem. A jeżeli jesteśmy już przy moim kanale i znów o mówieniu o mnie, no to moi drodzy, oczywiście tutaj jeszcze nie sposób zauważyć, że również coś, czego u mnie bardzo dawno nie było, pojawiły się w końcu na moim kanale nowości. Nowości na początku roku trochę tak przeszły bez echa, tam jeden, dwa zestawy, kupiłem trzy chyba max, cztery, cztery chyba zestawy.
A w tym roku pojawiły się u mnie już nie tylko Monkie Kid, ale i Ninjago, moi drodzy, ale i Duplo! Chociaż taka średnia nowość. W przyszłym tygodniu wracamy, będą kolejne nowości, moi drodzy. Także znów trochę do tych nowości wróciłem. Oczywiście, tak jak robię to ja, czyli nie kupuję ich nie wiadomo jakie hałdy, ponieważ ja po prostu nawet nie lubię. Dla mnie i tak już te nowości, które teraz kupiłem, to jest trochę za dużo. Przy czym Monkie Kid przypadł mi tak średnio jednak do gustu, więc tutaj chyba się ich pozbędę. Zobaczymy, bo tak średnio mi się zupełnie podoba ten zestaw, ja go zbudowałem. Oczywiście zestaw jak najbardziej jest dobry, ale odłożyłem go na półkę i, i tam sobie leży i chyba się nim jednak nie będę bawił. Ale moi drodzy, również dobrą rzeczą, która mi się podoba, chociaż mówiłem o tym w poprzednich ulubieńcach, jest to, że sam fakt, że Lego zrobiło jakąkolwiek nową serię, moi drodzy. I to jest bardzo fajne i to jest bardzo dobre, moi drodzy. Także trzymam kciuki, żeby takiej nowej serii było więcej, również tej serii oceanicznej. Swoją drogą też recenzja tego zestawu była e, również takie tchnienie nowości jakiekolwiek jest w tej serii City i to mnie bardzo cieszy. Co mnie, moi drodzy, jeszcze bardzo cieszy i podobało się w zeszłym miesiącu. Na pewno podobało mi się no to, co zaczęliśmy dostawać, znaczy to, co zaczęliśmy dostawać w gazetkach, może źle powiedziane, bo gazetki cały czas mają dobry poziom i cały czas dostajemy tam dobre rzeczy, ale zeszły miesiąc był naprawdę udany. Chociaż ewidentnie stał figurkami, to moim ulubieńcem, no tutaj numer jeden moim zdaniem może być tylko jeden. Krewetka z Gwiezdnych Wojen, no bo to jest tak rarytasowa figurka i jednak droga, że wow, nie mieć tego numeru to po prostu trzeba, wiecie, nie wiem, nie lubić Lego chyba, w ogóle. Natomiast pan Riddler był świetny. I ostatnia figurka, która też rzutem na taśmę jeszcze, co prawda ona wyszła w czerwcu, ale u mnie się pojawiła na przełomie, więc ja mówiłem, ulubieńcy będą od, od ulubieńców do ulubieńców. Jednak ten budowlaniec z Lego City również jest świetny, ponieważ figurka Torsik i jej ta buźka z językiem, która zresztą zrobiłem fajne zdjęcie na Insta, są mega, uważam. Więc to jest mój ulubieniec. Natomiast co widziałem? Mocek Bartka, moi drodzy, o jak on mnie, jak on mnie się spodobał. Na grupie Maćka, czyli klockowa armia Maćka. Yy, zauważyłem pewnego mocka, on faktycznie się ukazał w maju i on po prostu tak rozpalił moje serduszko, że mówię, o! Nie wiem, czy Bartek mnie ogląda, może nie, bo jest może tylko fanem Maćka. Natomiast ten mocek naprawdę mi się przeogromnie spodobał. Nie tylko dlatego, że jest tam fabulant i ta świnia po prostu, która jest świetna, ale sam fakt wykorzystania tematu właśnie, że niezwykły hipek, nie, nielegowy hipek, że tam nie musiał być fabulant, mogło być cokolwiek, nielegowy hipek. I mi się to już bardzo, bardzo naprawdę spodobało. Dodatkowo ja mam pewną świadomość, że patrząc na tego mocka, patrząc na te nóżki, szczególnie, które są wykonane naprawdę pomysłowo i świetnie, mam świadomość, że tym się za bardzo nie pobawimy, że to jest tak naprawdę tylko po to, by stało na półce i robiło za wygląd, ale moim zdaniem ten wygląd robi świetny i nie trzeba tu absolutnie niczego więcej. Jeżeli chodzi natomiast o kanały, jakieś nowe odkrycia na YouTubie, to przyznam się szczerze, tak średnio. <laughs> Średnio miałem czas, no cóż, yy, średnio miałem czas, powiem wam szczerze, znów w jakoś maju, znaczy było kilka kanałów, ale jeszcze się im przyjrzę, by być pewność, wiecie, ja tutaj chcę polecić kanały, których naprawdę jestem na sto procent pewny, że były fajne, że były udane. Natomiast udane na pewno jest właśnie to, co się w ogóle teraz uważam dzieje nie tylko na moim kanale, to już wspominałem, usunięcie kanału gamingowego przynosi pierwsze efekty, mam czas na mocki, na dłuższe montaże, Na dłuższe tematycznie filmy, vlogów jest więcej, wszystkiego jest więcej, więc to jest super. Więcej jest też recenzji nowości na kanale, chociażby Brodatego Geeka, w ogóle to, co on, jaki haul on zrobił, nie wiem, czy to, to widzieliście, to po prostu wow. W ogóle zaopatrzył też się w pieska, świetny temat, zapraszam was na pślogi i tak dalej, jeżeli jeszcze u niego nie widzieliście. I fajnie, że pojawiają się kolejni czworonożni tutaj bohaterowie w naszym LegoTubie, ale nie zapominajcie, ja pokazywałem swoje psy, zanim to było modne. Także uważam, że maj był ciekawym i udanym miesiącem. Dodatkowo, jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że te powoli obostrzenia są znoszone w związku z pandemią, no to jest po prostu coraz lepiej i coraz ciekawiej, moi drodzy. E, no i cóż, tak myślę, że podsumowaliśmy sobie poprzedni miesiąc. Głównie znów było o mnie, ale chyba jesteście przyzwyczajeni, że ja głównie gadam o sobie. E, mam nadzieję, że ten mój dzisiejszy film wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić tu subskrypcję, o której już wspominałem na początku. Nie zapominajcie również obejrzeć tych filmów, o których wspominałem. Nie wszystkie mogę podlinkować, bo mam tylko pięć linków w trakcie recenzji, w trakcie, w trakcie filmu. Więc tutaj zapraszam was na ten film. Nie wiem, którego nie pokazałem, więc teraz yy, wy wiecie. I ten film nadróbcie, oglądajcie i pamiętajcie, w przyszłym tygodniu dalej nowości, dalej mocki, dalej niespodzianki, dalej vlogi. Jedziemy cały czas. Bye!